I witam się z wami w pierwszym odcinku serii Zagrajmy w Jardinains dwa. To jest właśnie ta gra. I odcinki będą po dwie plansze na odcinek, żeby nie było za długo, ani za krótko, więc zaczynamy nową grę. Dajmy na razie pierwszy poziom. Dobra, ładujemy. Hmm. Kiedyś już tak dawno grałem w tą grę, ja nie wiem. Dobra, jedziemy. Tak. Nie ma to jak gry tego typu. Jedziemy. Hop, hop. Hop. Bonusik? Ach. O, jest jakiś kasa. Bum, bum. O, o, to lubię. Tu, tu, tu. Nie ma to jak przyspieszone tempo. Oj, nie bierzemy. Hop. A. O, krasnal się wyłania. Gdzie masz kwiatka? Tu, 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 tu. I mam nadzieję, że tą serią was zaciekawię do tej gry. Będę tą serię prowadził nie wiadomo ile, bo nie, nie wiem, czy będę miał czas. O! Epic. Mm. Czy ja wziąłem przez spowolnienie? Nie, nie wiem. Lecimy. O, o, kwiatek. Podwójna kasa, yeah. O, o. Podbijamy się krasnoludkie. Bum, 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 bum. Dobra. Hop. Out. Out. Sorry. Hop. Uhu. Ta piosenka jest bardzo fajna. U, o. I tak, za krasnale się, się wystarczająco liczbę odbić będzie, dostaniemy bonusy. O! Podwójna. Mm, ale jak zrobić, żeby to... A nie, kulki mam na pewno. Naprawdę, ta gra jest fajna. Tu, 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 tu. W piłkę, w piłkę, trafię. O, blisko. Sorry. Hop.
Dobra, trzeba to jakoś zrobić. Tak? Doleci? Tak. Ale no nie, no. Nie gudajcie. No i na takich właśnie momentach ta gra staje się trochę dziwna. Hmm. Nie wiem, czy nie będę musiał przyspieszyć tego momentu. Tu, tu. Tak, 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 tak. Hop i na dół. O tak, dwie kulki, to już jest dobre. Zalicz, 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 zalicz. Ach. Hmm. Tak, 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 tak. Ach. Nie uda się znowu, no nie no. Nawet jak mam dwie kulki. Teraz się może uda. Aj, znowu nie. To się uda, uda, uda. Nie uda. Tak, nareszcie. Nareszcie się udało. Dobra, druga plansza. O, to jest coś fajnego. Puf, puf, puf. O, właśnie moja mama wróciła ze spaceru z małym psem. Para, pa, para, pa, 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 para, pa, pa. Para, pa, pa. Jest. Bum. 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 Ale mam mało kombo za niego. O, o. Aj, dostałem kwiatkiem. Nie! Podwójne, przyspieszone tempo. Co to będzie? Co to będzie? Tu, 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 tu. No, znowu musiałem odbić. To przez niego.
Masz. Nie, po co ja brałem tą kulkę? Tak to właśnie moja mama. Co ja wziąłem? Bum, bum, bum. O tak, tak, tak. Tak. Dobra, to pierwszy odcinek zakończony, więc komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie. Na razie.